Cześć, dzień dobry, witam się z Wami na moim kanale. Ja jestem Karolina, pomysłowa Dobromirka i dziś wrócimy do tematu szydełkowych gotowych zestawów. Z tego miejsca bardzo dziękuję pani Wiktorii, która dała mi znać o tym, że w Action pojawiły się szydełkowe świąteczne zestawy. Ja mam dzisiaj dla Was łosia. Też nie wiem, co on ma ze świętami wspólnego. W tej, w ramach tej serii były jeszcze Mikołaj Bałwan i Ciastko, ale ze świątecznych szydełkowych zestawów jest jeszcze szydełkowy wieniec, ten też będę z Wami robić. Jeśli chodzi o ten film, to najpierw omówimy sobie skład tego zestawu, co tutaj znajdziemy. Jeśli pojawią się jakieś błędy w tłumaczeniu lub jakieś trudności z wyszydełkowaniem danego elementu, będę Wam to nagrywać. Ogólnie nie planuję tutaj nagrywać całego procesu szydełkowania. Na koniec przekażę Wam moją subiektywną recenzję tego zestawu. Jak już widzę, jest to ta sama firma, z której już korzystałam z zestawów. Filmy o nich znajdziecie już na kanale. Jest to szydełkowa torba z kwadratów babuni i tam były owoce jeszcze. Podlinkuję Wam te dwa filmy w opisie. A jeśli chodzi o ten zestaw, koszt tego zestawu to było niespełna osiemnaście złotych, więc no zaraz sprawdzimy, czy było warto. Jeśli chodzi o ten zestaw, nie wiem czemu mam dwie igły, jak zwykle za małe i nieostre, więc wiadomo, co można z nimi zrobić. Jest tu jakiś taki dziwny, błyszczący sznurek. No ta włóczka akrylowa, tą, którą już znamy z poprzednich zestawów, mam tylko nadzieję, że przynajmniej będzie równa. Mamy jakiś ciemny brązowy kolor. Szydełko trzy milimetry. Ja raczej użyję swojego szydełka, nie lubię tych szydełek. O. To jest, słuchajcie, szydełkowe, szydełkowe. To jest futro sztuczne, ale zobaczcie, jak jest piekielnie pogniecione. Będę musiała jakoś spróbować rozprostować, może wezmę parownicą, je potraktuję i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się to futerko rozprostować, bo ono jest na czuprynę i tutaj na szyi taki szaliczek tego łosia. I mamy hmm, kolor bliżej nieokreślony, ni to brąz, ni to jakaś taka musztarda. I już mam pierwsze rozczarowanie, zobaczcie. To jest na ciało tego renifera, tego łosia. No nijak pasują te kolory. Tak samo z tym ciemnym brązowym na kopytka, więc no tutaj dla mnie jest pierwszy minus, bo liczyłam bardziej na taki kolor niż na taki.
Ale sprawdźmy, co jest jeszcze. Oczywiście to wypełnienie, którego nie lubię i którego jest moim zdaniem za mało, więc ja użyję sobie swojej silikonowej kulki. No i mamy instrukcję oczywiście w kilku językach. No, tu mamy ciekawą rzecz. Tu macie szablony do tego, jak wyciąć z tego sztucznego futra pewnie te elementy. Swoją drogą jestem ciekawa, jak się będzie je montowało, ale to pewnie w trakcie, w trakcie szydełkowania i montażu tego renifera wyjdzie. Już jeden minus, jaki tu widzę, ale to jest klasycznie chyba w tych zestawach, które są w Action czy w innych sieciówkach, że brak jest jakiegokolwiek markera, znacznika. No to jest drobnostka, a zdecydowanie ułatwiłoby to pracę z takim zestawem. No i pomijam fakt tych kolorów, które nijak się mają do tego, co jest na opakowaniu i na zdjęciach. No ale dobra, zacznijmy szydełkowanie. Jeśli się, tak jak wspomniałam, coś pojawi, co jest błędem, co jest nieścisłością, będę Wam o tym wspominać. No chyba że się okaże, że to jest fantastyczny zestaw, więc <laughs> takich wstawek może nie być, no ale sprawdźmy. Sprawdźmy to, biorę się za szydełkowanie. Jako że nie znoszę wyszywać, haftować oczek i nie jestem w tym dobra, to u mnie pojawiły się oczka bezpieczne. Ja już tutaj zrobiłam głowę i zrobiłam pyszczek. Póki co, jeśli chodzi o wzór, muszę jedną rzecz sobie sprawdzić z innym wzorem z tego producenta, ale chciałam Wam pokazać coś, co mnie zaskoczyło strasznie i cieszę się, że nie doszłam do tego etapu szydełkując głowę. Zobaczcie, taka potargana włóczka, więc będę... No i minusem tej włóczki jest to, że e, po całości są takie, e, takie zgrubiałe kafrocle poprzyczepiane do tej włóczki, co mnie też wkurza, bo e, tarmosi to, ale no to mnie zaskoczyło strasznie e, negatywnie. Będę musiała to wyciąć. Mam nadzieję, że to jest jedyna taka przygoda w tej, w tej włóczce. No ale z drugiej strony czego spodziewać się <laughs> za osiemnaście złotych. No dobra, lecę dalej. Na razie, na razie jakoś to idzie, także oby nie było już więcej takich niespodzianek. Póki co przeszłam prawie już ponad połowę schematu, jestem na wysokości brzuszka i wydawało mi się, że on będzie stanowił największy problem, ale w sumie nie jest to takie trudne. Wygląda dość dziwnie, ale Troszkę Wam oddalę. Ale w ten sposób e, trzeba będzie to e, zrobić. A już Wam tłumaczę jak. Najpierw robicie cztery nóżki, tak jak e, mówi nam tutaj to schemat. E, i powstanie Wam, e, potem robicie ten element, to jest taka łezka, e, która powstaje z schematu e, czterech pierwszych rzędów e, naszego brzuszka. Finalnie staniemy na trzydziestu sześciu, e, na trzydziestu sześciu oczkach, tak jak tutaj widzicie. I dalej przechodzicie sobie do drugiego schematu i tutaj zwróćcie uwagę, bo ta kartka jest tylko jedna, na jednej stronie z, bez względu na język. I teraz tak, ta ilość oczek tych ciemnych tutaj w środku jest to trzydzieści sześć, czyli odpowiada nam to ilości tej, którą e, mamy po wykonaniu czwartego rzędu e, na, na tej, tej naszej łezki. I następnie będziemy wykonywać rząd piąty, rząd zielony. E, czyli nic tutaj nie dodajemy, ale będziemy musieli przymocowywać nogi. Istotne jest, żeby te nogi przymocować, one mają, tak jak widzicie, taki łukowaty kształt, żeby te kopytka były wszystkie w stronę do przodu. I w zależności gdzie będziecie, w którym miejscu, no mniej więcej musicie sobie wyznaczyć oś tego, tego brzuszka. Będzie to widoczne po tych ośmiu oczkach łańcuszka, które były tutaj na początku. Trzy, trzy oczka na szczycie musicie pominąć. Dalej na dwa, cztery, sześć oczek, tych ciemniejszych zielonych, nie wiem czy to dobrze widać w kamerze, te trzy ciemniejsze zielone, jest to miejsce, w którym łapiecie zarówno za tą część brzuszka i nogę i przeszydełkowujecie sobie półsłupek. Dalej pomijacie trzy, trzy oczka naszego brzuszka, robiąc tylko półsłupki w tym elemencie tego brzuszka i dalej ponownie dołączacie nogę i też łączycie sześć oczek, sześć oczek. Dalej tutaj na tyle mamy, tak właśnie jest, yy, też bym trzy pominęła, trzy z przodu i trzy z tyłu. Yy, I dalej ponownie, do, do, czyli tutaj przerabiacie trzy, słup, trzy półsłupki tylko i wyłącznie za, tą, za ten element pół, brzuszka. I dalej dołączacie kolejną nogę, czyli przeszydełkowujecie razem brzuszek i nogę. Ponownie trzy tylko w brzuszku i ostatnia noga. E, znowu przerabiacie sześć półsłupków razem z brzuszkiem i z nogą. Tak jak mówię, no istotne jest, żeby te kopytka były wszystkie w jedną stronę. O, właśnie widzę, że chyba jedno mi coś poszło nie tak.
A nie, dobrze. Wszystkie są w jedną stronę. I dalej kolejny rząd, czyli tutaj będzie to według schematu rząd szósty, okrążenie szóste, czyli niebieską linią. I spójrzcie sobie, że następny rząd będziemy obrabiać tylko i wyłącznie po obrysie. Czyli nie będziemy obrabiać tych oczek, które tutaj łączyliśmy, te będziemy pomijać. Będziemy lecieć sobie tutaj szczyt, potem nogę, potem brzuszek, znowu nogę, brzuszek, noga, brzuszek, noga i jesteśmy z powrotem na szczycie. I potem kolejne rzędy już będą obrabiane po tym, po tym zewnętrznym schemacie. Czyli tak jak, tak jak widzicie, nie jest to, nie jest to jakieś bardzo skomplikowane. Ważne tylko, żeby te nogi ustawić w odpowiednim, w odpowiednim, w odpowiedniej kolejności. No i na ten moment chyba tyle. Co tu jeszcze znalazłam? A, jest taki element, który nazywa się kołnierz. Jak zobaczycie sobie tutaj. Jest tak dziwnie napisane i ja prawdopodobnie mm, po prostu zrobię sobie rzędy samych półsłupków. Mamy, że czerwoną włóczką wykonaj oczko początkowe i trzy oczka łańcuszka. No to okej, rząd pierwszy i dalej i tu jest y, trzy O T. Y, ja zrobię po prostu jako półsłupki, czyli w każdym rzędzie będę sobie wykonywać y, półsłupki, żeby powstał szaliczek. Tak mniej więcej y, wnioskuję po grafice na pudełku y, i tak jak tu można zobaczyć kawałek, y, tutaj trochę więcej może zobaczycie tutaj. Więc zakładam, że to jest taki szaliczek po prostu z trzech oczek łańcuszka. I tak to zrobię. No chyba że coś będzie mi nie pasowało, jak przymierzę, to będę kombinować, ale to Wam dam znać. No dobra, to na chwilę obecną tyle. Mam nadzieję, że to nie będzie stanowiło dla Was problemu. Jeśli będziecie mieli problem z przyczepieniem nóżek, to sugeruję na nogach i na brzuszku znacznikami sobie poprzypinać jakimiś markerami te, te nóżki. No i tyle. No to widzimy się, jeśli znajdę jeszcze coś trudniejszego. I już mam prawie gotowego łosia. A teraz chciałam Wam pokazać, jak wyciąć futerko. Przede wszystkim udało mi się je rozprostować za pomocą parownicy. Poszło w miarę gładko, więc na całe szczęście nie mam tego, nie było problemu z kombinowaniem. Wycięłam sobie już elementy te, które trzeba odrysować i odrysowałam je na lewej stronie futerka. Jeśli będziecie mm, zabierać się do tego odrysowywania, sprawdźcie sobie kierunek, w którym układa się to futro. Czyli zależy nam na tym, żeby to futerko tutaj te włosy szły do dołu, zarówno na jednym, jak i na drugim elemencie. I teraz istotne jest, by nie przecinać całości tego futra razem z futrem, czyli po obu stronach, tak jak tniemy papier, tylko ostrymi nożyczkami, najlepiej jakimiś szczupeczkami, tniecie tylko i wyłącznie tą część yy, tylną. Wtedy nie ucinacie tego włosa na futrze i dzięki temu yy, tutaj nie ma dziwnych odcięć, a będą takie włosy, które będą maskować ten brzeg. No dobra, to, to tyle chciałam Wam pokazać. Jeśli chodzi o wzór, nie znalazłam żadnych większych problemów, ale o, o tym opowiem za chwilę w podsumowaniu. Mamy gotowy efekt. Witam się z Wami po mniej więcej dwóch dniach, gdzie udało już mi się skończyć świątecznego łosia. Ja nie wiem, czy Wy widzieliście kiedyś świąteczne łosie. Może w jakimś kraju są one popularne. Mam wrażenie, że w Polsce to bardziej renifery. No ale wyszedł sympatyczny, wyszedł słodki. Całkiem, całkiem fajny. Fajnie wygląda. Na pewno ta czupryna nadała mu mm, uroku oraz te świąteczne akcenty. A teraz opowiem Wam o tym, co lubię najbardziej, czyli czego nienawidzę w tych zestawach. E, zaczniemy klasycznie od włóczki. No jak zwykle jest to ten podły akryl, który y, widzieliście, jaki miałam z nim problem. Na szczęście w innych kolorach i potem w dalszej długości tego, tego samego koloru już się ten problem nie pojawił, na całe szczęście. Aczkolwiek były na nim takie kulki, które musiałam odrywać, bo psuły mi efekt wizualny robótki. Pomijam fakt, że nijak nie zgadzają się kolory. Zobaczcie zresztą sami. Ten z opakowania podobał mi się bardziej, no ale yy, finalnie ten też wygląda całkiem ok. Jeśli chodzi o taką drobnostkę, która mnie irytuje zawsze w tych zestawach, um, oczywiście za mała igła, beznadziejne szydełko standard, ale brak znacznika. Chociaż jeden malutki znacznik, agrafeczka, cokolwiek. To jest taka mała pierdoła, która by idealnie dopełniła ten zestaw, no bo przy jednak amigurumi jest to potrzebne. Yy, oczywiście klasycznie w tych yy, zestawach jest za mało wypełnienia. Ja naprawdę w tego łosia napchałam całkiem sporo, żeby on ładnie stał, żeby trzymała mu się głowa, yy, żeby miał dobry kształt. Tego wypełnienia, które jest dane w opakowaniu, raz, że nie znoszę go, bo przez jego zapach potwornie śmierdzi, yy, to jest jeszcze go zdecydowanie yy, za mało. Yy, ja użyłam u siebie kulki silikonowej. Jeśli potrzebujecie, to znajdziecie ją u mnie w sklepie w zakładce akcesoria.
I jeszcze, ale to, to bardziej raczej ciekawostka. Ta włóczka, z której jest robiony ten dzwoneczek, włóczka, to raczej był jakiś taki metalizowany sznurek. Strasznie się tym przerobiło, jakbym robiła z drutu. Dosłownie. No fajnie wygląda, fajnie się błyszczy, ale było mega ciężkie. I jeśli chodzi o takie ogólne podsumowanie, czego mi absolutnie brakowało w tym wzorze, na tej instrukcji tutaj mamy informację o tym, jak przyczepić nogi, ale nigdzie nie jest napisane, w którą stronę je przekręcić. I potem miałam problem z tym zaokrągleniem tutaj tułowia, bo mi wyszło z przodu, jak się okazało. Jakby ja kopytka przyczepiłam, jak miałam brzuszek, to jakby przodem do kierunku, w którym obrabiałam, a się okazuje, że powinnam ustawić je z tyłem do tyłu i wtedy nie miałabym problemu z tym zaokrągleniem. Dało się to obejść, bo siedziałam, kombinowałam ze schematem, odwracałam sobie. Jak już obczaiłam, w którą stronę będzie kierował się nasz, nasza szyja, no to już wiedziałam, że muszę po prostu spróć praktycznie połowę tego ciałka, żeby odwrócić tą kolejność przerabiania. No finalnie się udało, jest to ok. Ja jeszcze w swoim reniferze łosiu podmieniłam oczy. Nie potrafię haftować, jestem w tym beznadziejna, a wydaje mi się, że bezpieczne oczka wyglądają lepiej. Robiłam kawałek głowy, potem zrobiłam sobie pyszczek, żeby wiedzieć mniej więcej, w którym rzędzie te oczka zamontować, bo potem głowa jest zamykana z tyłu. Rogi wydawały mi się na początku, że będą mega trudne, finalnie, finalnie takie nie były, nogi tak samo nie. No najwięcej problemu sprawiło mi ciałko, ale tak jak widzicie, dało się to rozwiązać. Na pewno nie polecam tego zestawu osobom początkującym. To nie jest łatwy projekt. Wymaga umiejętności, pomijam już samo czytanie schematu, ale no właśnie takich, jeśli zdarzy Wam się tak jak mi, kombinowania, czyli odwracania tego schematu i tak dalej. Czy jeszcze coś mam z minusów? No sama ta jakość włóczki, ale to już Wam o tym wspomniałam. Ogólnie bardzo mi się podoba ten łoś. Jest bardzo sympatyczny, całkiem spoko mi się go robiło, gdyby nie, nie to ciałko, no ale tak jak mówię, do rozwiązania. Kwestia. Cena całkiem ok. Jeśli miałabym kupić nawet sam wzór i do tego dobrać lepszą włóczkę, to myślę, że, że można śmiało kupić ten, ten zestaw.
Na pewno, tak jak wspomniałam, nie polecam tego osobom, które będą początko, są początkowe. Na opakowaniu jest wiek osiem plus, <laughs> ale moim zdaniem i zdaniem mojego męża to trzeba mieć osiem lat, osiem lat doświadczenia, żeby tego łosia zrobić. No nic, ja bardzo Wam dziękuję. Dajcie znać, jakie dajemy mu imię. Chyba że młoda wcześniej jakieś wymyśli. Tymczasem bardzo Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do odwiedzenia mojego sklepu motki dobromirki kropka p l, gdzie znajdziecie motki ombre, motki z moherem, a także wzory szydełkowe i drutowe, gotowe zestawy na przykład na dynię, jeśli jeszcze ich nie macie, czy na jesienny wieniec. Pamiętajcie proszę o tym, by zasubskrybować ten kanał, byście nie przegapili kolejnych tutoriali i oczywiście, jeśli macie ochotę, możecie mnie wesprzeć w serwisie Buy Coffee. Wszelkie niezbędne linki zostawiam Wam w opisie. Tymczasem jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.